Dzień dobry, witam serdecznie. To będzie haul domowo-ubraniowy, natomiast tych ubrań mam tu niewiele. Także zacznę od ciuchów, a później pokażę Wam, co kupiłam do domu z rzeczy w Sinsay. Zacznę od spodenek, które delikatnie imitują taką obszerniejszą spódnicę i to są takie oto spodenki. Jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy 100% wiskozę. Ja wzięłam rozmiar L i od razu Wam mówię, że ta L-ka jest za duża. One są dużo większe, dużo szersze, więc zamówiłam sobie rozmiar mniejszy już, natomiast zamówiłam je w innym kolorze. One występują w trzech kolorach, jest chyba czerwony z kwiatuszkami, ten niebieski w kropeczki i jeszcze taki biało-czarny i ja zdecydowałam się na te biało-czarne w rozmiarze M, także te będę odsyłać, a zamówiłam sobie inny kolor i inny rozmiar. Sam krój mi się podoba, bo rzeczywiście one wyglądają jak spódnica, a są wygodne, bo są spodenkami. I tutaj do każdego topu będą pięknie się prezentować. Skład jak najbardziej na plus, także bardzo mi się to podoba. I o dziwo, one nie są takie cieniutkie. No może delikatnie te produkty z Sinsaya niestety te letnie delikatnie prześwitują, są raczej cieńsze. Natomiast w tych spodenkach nie jest aż tak źle. Wydaje mi się, że tutaj do każdej bielizny będzie to dobrze wyglądać, ale koniec końców wydaje mi się, że tamten kolor będzie dużo lepiej na mnie pasować. Te Wam podlinkuję na dole, a kolory macie od razu w tym samym linku, także tutaj nie ma problemu. I następnie zamówiłam dwa takie same komplety w dwóch różnych kolorach i wzięłam różne rozmiary, żeby sobie porównać, co lepiej leży. I zacznę od przepięknej, to jest taka bluzko kamizelka wiązana tutaj na szyi i tutaj mam eleczkę, także tak się prezentuje, jest fantastyczna, z podszewką, taki grubszy materiał, bardzo mi się to podoba. I jeśli chodzi o skład, to mamy 55 wiskoza, 23 len, 17 poliester, 5 bawełna, ale niestety podszewka to jest 80% poliester i 20% bawełna. Wydaje mi się, że to się nie nada na takie letnie dni, bo to jest naprawdę gruby, porządny materiał, ale bluzka mi się bardzo podoba. I do kompletu mam spodnie również z tego samego materiału. One już są oczywiście bez podszewki, również rozmiar L. I to są takie czarne spodnie z bardzo szeroką nogawką. Także taki zestaw. I jeśli chodzi, i tutaj mam rozmiar L i czarny kolor, ale oczywiście występuje również w różowym, także różowy komplecik również mam. Tutaj mam XL-kę W różowym kolorze. Ten sam model, także zaraz zobaczycie go na mnie. I do tego dobrałam czarne, różowe spodnie i tutaj wzięłam również XL, bo chciałam zobaczyć, jak się będą prezentować. One są na gumeczce, nie mają żadnego zapięcia, posiadają kieszenie, właśnie na różowym będziecie to lepiej widzieć, jak tutaj ta góra się komponuje niż na czarnym. Natomiast co Wam mogę powiedzieć, to spodni sobie nie zostawiam. Dla mnie są za szerokie i zbyt poszerzające, nie podoba mi się ten efekt. Także jeśli chodzi o krój tych spodni, nie do końca mój. Natomiast raczej zostawię sobie tą czarną kamizelkę, bo będzie pasować do wielu rzeczy, jak jakieś spódniczki, bombki, czy właśnie shorty ewentualnie, klasyczne spodnie. Także czarną kamizelkę sobie zostawię, resztę odsyłam. Ta różowa, nie będę zostawiać dwóch kolorów, bo to bez sensu, a wydaje mi się, że czarna mi się bardziej sprawdzi, żeby sobie ewentualnie z czymś innym to połączyć. I ostatnia rzecz, którą mam z ubrań, to są spodnie z taką klamrą. I niestety nie do końca ten krój również mi odpowiada. Tutaj mam XL-kę. Spodnie są tradycyjnie zapinane. Tutaj mamy i haftkę, i guziczek, i zamek. Ten pasek się odpina. Fajny model, natomiast tak samo nie do mojej sylwetki, nie wygląda to korzystnie. Mamy tutaj kieszenie. Materiał jest sztuczny niestety i czuć to już w dotyku. Tu mamy 95 poliester, 5 elastan. Te spodnie również występują w jasnym kolorze. Ten spodnie nie do końca pasuje do mojej sylwetki, więc szkoda, bo bardzo podoba mi się właśnie ten paseczek. Spodnie mają prostą nogawkę, mają kancik przez środek. I tutaj Wam nie powiedziałam, ale jeśli chodzi o rozmiar tych kompletów różowego i czarnego, to zdecydowanie do moich wymiarów lepiej wygląda L-ka. XL-ka w tym różowym komplecie jest za duża, zarówno kamizelka, jak i spodnie. Jeśli chodzi o te czarne spodnie z tym złotym paskiem, to tutaj mam dylemat, bo są zbyt opięte, natomiast w pasie są za duże. Także no to zdecydowanie nie jest mój krój, także niestety. A jeśli chodzi o te krótkie spodenki niebieskie, to one są dość poszerzające, ale może to być kwestia właśnie za dużego rozmiaru, że w przypadku rozmiaru właśnie tego M, który zamówiłam mniejszy, no to będą się dużo lepiej układać i będą lepiej po prostu wyglądać.
I przechodząc już do haulu domowego, zacznę od pierdółki, która kosztowała 16 zł. I to jest taki przepiękny, minimalistyczny wazon w takie pasy. Kolor taki biały, taka brudna biel. Bardzo ładne wykonanie i ja już widzę w tym wazonie na przykład gipsówkę, którą można później ususzyć i będzie pięknie się prezentować w tym wazonie, ale też jakieś świeże, delikatne kwiaty, jakieś goździki też będą w tym pięknie wyglądać. No i cena za taki wazon 16 zł, no to wydaje mi się, że jest naprawdę w porządku. Następna rzecz jest do kuchni, 26 zł bez grosza i to jest taki piękny pojemnik. Tutaj na gąbkę do mycia naczyń, a tutaj na płyn do naczyń, także bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Był jeszcze w jasnym kolorze, natomiast u nas do kuchni bardziej będzie pasować czarny. Także fenomenalne to jest, takie masywne. Mam nadzieję, że pompka działa dobrze, ale wydaje mi się, że będzie w porządku. No i za 26 zł. W ogóle teraz bardzo często oglądam dział Dom w Sinsayu i te ceny w ogóle są nieporównywalne do żadnej innej sieciówki. Następną rzecz ciężko mi będzie Wam pokazać, bo jeszcze tego nie składałam, ale podlinkuję Wam to na dole, bo jeśli szukacie, to wydaje mi się, że takie rzeczy też się bardzo szybko wyprzedają. To jest kosz na pranie i bardzo dobrze będziecie go widzieć na zdjęciach na stronie, jak on wygląda złożony w cenie 59,99. I to jest właśnie taki kosz, w środku jest z taką wkładką tkaninową, jest zamykany z pokrywką. Dzisiaj nie będę składać, bo na razie nie jest mi potrzebny, natomiast jak już go złożę, to Wam go oczywiście pokażę, z tym, że nie gwarantuję, że jak pokażę Wam go złożonego, to on jeszcze będzie dostępny, więc wolę Wam dodać linka teraz, jeśli jesteście zainteresowane. Wystarczy popatrzeć na zdjęcia, tam również będziecie miały wymiary tego produktu. Dobra, i teraz mam cały karton do domu, który dosłownie przed chwilą odbierałam z punktu w Żabce. Natomiast tam jest bardzo dużo szkła i jestem przerażona, w jakim stanie ten karton przyszedł, bo on jest cały potwierany, te taśmy są zerwane. Ja wiem, że te taśmy są papierowe, więc one nie trzymają za dużo. Pani nawet tego kartonu nie podnosiła, po prostu kopnęła mi go nogą, Wiecie, przesunęła po podłodze nogą i kazała go zabierać, <laughs> także zdziwiło mnie to bardzo, a ja już miałam takie przerażenie w oczach, bo wiedziałam, co tam jest. I boję się, w jakim stanie to przyszło, także zaraz tu sobie zobaczymy. Zacznę od pierdółki. Będzie się troszkę światło odbijać. To jest taki gadżet za 10 zł. I tutaj mamy zapakowane w ogóle w takie osłonki plastikowe, więc świetnie. Czy ja to mogę otworzyć? Wiecie co, ja to otworzę. Dobra, wyciągnę to z opakowania, żebyście lepiej widziały. I tutaj mamy tak w plastikowej obramówce i tutaj z dwóch stron. Z jednej strony mamy obieraczkę, a z drugiej strony mamy taki nożyk. Zadyszkę. Ciekawe, czy to jest ostre. Nie, nie jest jakoś bardzo ostry, ale myślę, że to naprawdę fajny gadżet do obierania owoców, czy na przykład czosnku, czy na przykład pieczarek. Fajny gadżet, dobrze zabezpieczony z dwóch stron. Następna rzecz to jest solniczka i pieprzniczka. Kosztowało to 18 albo 20 zł. Już sobie otworzymy. I to jest w wersji takiej ceramicznej, dość spore. Bardzo mi się podoba. Trzy otworki tutaj, dwa otworki tutaj. Podoba mi się design, to jest takie bardzo proste, ale myślę, że wygląda naprawdę ładnie. Jest takie bardzo poręczne, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Jestem pod wrażeniem, jak dobrze to w ogóle przyszło zapakowane, bo to wszystko było poowijane w tych takich, nie wiem, bambusowych, czy z czego są te papierki. I nie dość, że to przyszło w kartonach i kartony były owinięte tymi zabezpieczeniami, to jeszcze w środku również było to zabezpieczone. I tutaj mam zestaw trzech szklanych misek z bambusowymi pokrywkami. Tutaj mamy te pokrywki i widzę, że nic się nie potłukło, także jestem zadowolona. Mała miseczka. Później mamy większą miseczkę odrobinkę i największą. I ja skusiłam się na te produkty, bo była jakaś promocja, że z kodem SPRING te produkty były w dobrych cenach. I ten zestaw tych trzech misek wyszedł 27 zł. Także wzięłam dwie sztuki. Zaraz sobie tylko sprawdzę, czy dwie sztuki, czyli 6 takich miseczek z pokrywkami. No, wydaje mi się, że cenowo bardzo korzystnie, 27 zł. Szklane, porządne pojemniki, nic nie jest rozbite, więc fantastycznie, ale dla pewności zaraz sobie sprawdzę te drugie. Wszystko było zabezpieczone, powkładane jeszcze te zabezpieczenia jeszcze powkładane między miseczki, także Także jestem naprawdę w pozytywnym szoku, jak dobrze zabezpieczają produkty. Oho! Tutaj chyba nie do końca. I tutaj chyba mamy niespodziankę, bo coś czuję, że tutaj jest coś nie tak. No i dupa. Ciekawe jak ze zwrotami takich potłuczonych produktów. No i tutaj już mamy rozbitą miseczkę. Dobrze. No i tak pochwaliłam i jednak mamy rozbitą miseczkę. Ta duża jest całkowicie roztrzaskana. Także ja to zapakuję. Ciekawa jestem, czy ze zwrotem rozbitej miseczki mogę iść stacjonarnie, czy muszę im to odesłać. Także wkładam to. I jeszcze tutaj jest pełno szkła. Dobra, to wygląda, że przyszło w całości. I to mamy takie pucharki do picia w kolorze różowym. Na stronie wydawały się bardziej różowe, tutaj jest bardziej taka poświata brzoskwiniowa, natomiast one też wychodziły korzystnie cenowo, bo tutaj za 4 takie kieliszki wyszło 20 zł. One normalnie w regularnej cenie kosztują 30 zł, więc tutaj 10 zł taniej było z tym kodem. Natomiast były przecenione tylko niektóre kolory. Bardzo porządne szkło, dobrze wykonane. Naprawdę te kieliszki są takie masywne. Myślę, że świetnie się sprawdzą. Ten karton przyszedł w całości, pomimo że one w środku nie były w żaden sposób zabezpieczone. Tak przyszły. Troszkę się obijały o siebie, więc jestem w szoku, ale nie widać tutaj żadnych porysowań na ten moment. Liczyłam się z tym, że może się coś stać, że tyle szkła zamawiam w jednej paczce, ale zależało mi na tym, żeby skorzystać z tego kodu i mieć taniej. No to teraz, babo, masz taniej, ale masz problem. No, bywa i tak. Zawsze w życiu jest kolorowo i nie zawsze wszystko idzie po naszej myśli. I te też przyszły w całości, także fantastycznie. Te są całe, nic się tutaj nie zadziało. Cieszy mnie, bo te kieliszki nie mają żadnych odprysków, są naprawdę dobrze wykonane, więc za 20 zł czteropak, po 5 zł szklaneczka. Podobały mi się te ciemnoróżowe, ale ja mam problem, bo ja bardzo często rozbijam szklanki, leci mi wszystko z rąk. Także u mnie im taniej, tym lepiej, bo rzeczywiście ja mam problem i czasem coś wyciągam z szafki i po prostu po rzeczy. Także jeśli chodzi o szklane produkty, lubię je kupić troszkę taniej. W razie gdyby coś było nie tak, to nie jest mi szkoda wydanych pieniędzy na te produkty. To było na tyle. Mały fail z tymi szklanymi pojemnikami. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!